Otóż oskarżeni wchodzą do pokoju, w którym e, śpi pokrzywdzony. Syn pokrzywdzonego bierze w ręce piętnastokilogramowy odważnik, rzuca go na twarz ojca. Pokrzywdzony budzi się, próbuje krzyczeć, ale nie może, bo zalewa się własną krwią. W tym, w tym chwili oskarżony zaczyna ojca uderzać pięściami po całym ciele. Przy czym te uderzenia w Wysokim Sądzie są tak silne i tak liczne, że, i tu cytując wprost wyjaśnienia Remigiusza, że krew tryska po ścianach pokoju, łóżku i po ścianie. Wysoki Sądzie, no, w tej też samej chwili oskarżony bierze tłuczek do mięsa, zadaje liczne obrażenia w głowę pokrzywdzonemu i finalnie oskarżony siada na ojcu, obraca go na brzuch i skręca mu kark. Wysoki Sądzie, mając na uwadze taki przebieg zbrodni, powiedzieć, że, że pokrzywdzony został zabity, to trochę w Wysokim Sądzie jawi to się jako pewien eufemizm, dlatego że słowo zabity nie oddaje tu zupełnie ani skali bólu, ani skali cierpienia, które temu człowiekowi zadano w ostatnich chwilach jego życia.